Okej, już jestem po e, krótkiej przerwie. Ogólnie. Te, e, tym razem Battle Royale, ale z dźwiękiem. Bo chciałbym usłyszeć e, moc tych mocy żywiołów. Oh yeah. To będzie takie satysfakcjonujące. Ale też e, ciekawo śmieszne jest to, że właśnie... E, o! No właśnie o tym chciałem powiedzieć. A myślę, że nie ma e, bazy startowej. Ty, no to ciekawe dosyć. I lekko dziwne. Siema gościu, spadaj gościu. O, ten eseng. Dobra. Blitz Royale. W ogóle... Dobra, kolejna prośba. No, e, piszcie mi... Ty, mega, medalion Megalodon. Napiszcie mi w komentarzach, o co chodzi z tymi złotymi riftami, bo coś ich nie czaję. Ale to naprawdę nie czaję ich. O co z nimi chodzi? Jasny gwint, więcej was matka nie miała do jasnej. Ja cię kręcę. A i w ogóle ja na to nie zwróciłem uwagi, tu są skrzynki. E, o, a w sumie leczonko mogę sobie wziąć. Ty, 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 czekaj chwilę. Gościu, mam cię na celowniku. Mam cię prosto. I co strzelasz do mojego celu, he? Dobra, dosyć tego. Oh yeah. Nie ze mną te numery. Rozumiemy się? No, mam nadzieję. O, Holender. Ty! A kurde, tyle, że ten zrzut... Gdzie je? Gdzie jeszcze? Dwóch? Poważnie? Uuu! Uuu, ale dostał! Ty, skąd? To stamtąd! Dobra, gościu, dosyć tej zabawy. Wypadł mi stąd. Aha. <gasps> Zrzut! Dobra, lecimy na zrzut, lecimy na zrzut.
Co, no, co tu dla mnie masz? Jakie B... O! No i to, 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 no i to mi się podoba. Dobra, przeładujmy sobie wszystko i może sobie ułóżmy. Dobra, to tu, to tu. Okej. Ty. Mam dwa medaliony. Okej. Jakie B... Ej, nie, szczerze? Te itemy w porównaniu z tymi żywiołami są kompletnie beznadziejne i słabe. Ohohoho! Ej, trochę jak... Ej, to działa trochę jak medalion Zeusa, co jest? Ej, wow. Nie, ja nie korzystam z tych broni, jak, to, jak one są takie mocne. Co to się kur... <laughs> Dobra, jest... Oho, oho, widzę typa, widzę typa. Poziom... Napiszcie mi w komentarzach, o co chodzi z tymi poziomami. Y o. Dzięki, ale nie. Sok żłob? O co z nim chodzi? Czekaj, ile tu ma? Nie, dzięki. Wolę tkanie. Ty! O ty je... Ty, aha! Karabin iglicowy. Nie, nie, gościu, nie daruję ci. I jeszcze się moim slurpem... Oj, oj, nie, przegiął, przegiąłeś. I jeszcze medaliony moje zabrał. O nie, gościu przy... A. Dobra, będę musiał z jakiegoś e, daru żywiołu zrezygnować. I chyba wiem z jakiego. Albo nie. Czekaj chwilę, z jakie... Z jakiego zrezygnować? No wszystkie dary są fajne. Jeśli będę miał medalion e, Megalodona, to zrezygnuję z daru powietrza. I w ten sposób będę miał jakiś karabin. Dobra. No to co, zaczynamy kolejną rozrywkę. Tylko że mi się zacięło akurat. Kiedy gracze przetrwa kręgi burzy, by zdobyć dary mityczne oraz egzotyczne wyposażenie. A, aha, poziom błyskawicy. To daje broń. Aha, tak trochę z samego siebie, ale... Okej. A wy napiszcie w komentarzach, z jakiego, jakiego wy daru nie lubicie. Ja najbardziej lubię ogień i błyskawice. Ale najbardziej powietrze lubię. Ło, ty, jaki ogromny ryf, co jest?
Wow, wow, wow. Czy... Uuu, zapa... Nie, podczas sprintu kryjesz się... O, nie, nie, nie macie ze mną szans, oj, nie macie. Nie macie ze mną kompletnie szans. Ty, gościu, wypadł mi. Ty, wypadł! Wypadł mi stąd, to jest moje. E. No, beznadziejne, no ale... Czekaj, to w takim razie zrezygnujmy z daru powietrza. To jest najmniej użyteczne. Ty... Ej! Ja, jakie to jest dal... jakie to daleko. Dobra, ułożmy to sobie szybko. Dar o, powietrza, dobra. Dobra, wszystko jest. Czekaj, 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 to jest S M. A może ja bym pompę sobie wziął? <gasps> Nie, no oczywiście w pustce. Ej, to jest świetny na kamuflaż. Myślisz, że cię nie widzę? Dobra, dosyć tego gościu. Ha! Nie ze mną te numery. Dobra, leczonko. Dajcie mi jakieś leczenie. Nie, trochę beznadziejne, ale... No ale cóż. A, nawet kreatywny pomysł na niszczenie. No ale cóż. A, przy okazji przeładowania. A, tu jesteś. O! No i to, to ja rozumiem. To ja rozumiem. I to ja rozumiem. Dobra, wezmę sobie jeszcze leczenie. Ej, no, ej, kurde, fajne to jest, fajny jest ten dar. W sensie ten, ten. Ale ile tu skrzynek? No, no, no. Ej, znam tą skrzynkę, znam tą skrzynkę. To jest skrzynia bogów. To jest skrzynia bogów. Ty, o. Skrzynia bogów. O kurde, o kurde, dobra, dobra. Czas się sprężyć. Nie wierzę. Jeszcze to. Ludzie, to jest... To jest przegenialne normalnie. Ty. O. A dziękuję, bardzo dziękuję. Nie pogardzę. Błagam, dajcie mi medalion Zeusa.
<gasps> Medalion Zeusa, jak ja cię kocham! Jak ja cię kocham! Ty, jeszcze srebrna lama jest? Aha. Jeju, medalion Zeusa, jak ja cię kocham! Jak ja cię kocham, marzenie się spełniło, tak. Ty, ale to się długo otwiera. Co to? Eee, ale beznadziejne. Medalion Zeusa, jak ja cię kocham. Jak ja kocham medalion Zeusa. Dzięki. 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 Jeju, losie, dzięki. Dzięki za medalion Zeusa. Naprawdę dzięki. Dzięki za medalion Zeusa.
Ile razy jeszcze to powtórzysz?
Bo jestem bardzo wdzięczny.
Wystarczy.
Ejeju. O ty. Co ty tu, gościu, masz? E, o. A bardzo dziękuję. Słyszałem tu kogoś. Medalion Zeusa, jak ja go kocham. <laughs> Dzień dobry panu. A, to tylko tkanie wody. <gasps> To czekaj chwilę. Dwie. Dobra, dosyć tego. Jest! Jest! Ech, drodzy widzowie, z tego trybu bardzo dziękuję. Dajcie suba i lajka i widzimy się w kolejnym filmie.